Witam Was, kochani, co u mnie żyje. Jestem zdrowa. <laughs> Cześć Wam wszystkim. U mnie zbieranie, suszenie liści na kostce. Już mam kilka wysuszonych worków, a to wszystko będzie do okrywania roślin, a szczególnie basio. Na ogrodzie robią się pustki. Tu mamy trzmielinkę, zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. I tutaj monotonną mam pracę, ponieważ orzech włoski zrzuca liście pomału. Nie chcę na raz. Jeden już, zobaczcie, łysy. Niebo dzisiaj piękne. Liście z basio, z basio, liście do basio suszone, a z orzecha włoskiego trzeba niestety wyrzucić z ogrodu. Są wynoszone do innego lasku, gdzie nie ma roślin, bo liście są szkodliwe, jak się rozkładają. Także mam dużo grabienia. Tam jeszcze zobaczcie, Gunnera manicata wygląda jak po drugiej wojnie światowej, ale jeszcze nie ścięta. Też będzie zaczynać e, szykować się do spania, czyli trzeba ją ściąć. Już liście częściowo jej przymarzły. A na ogrodzie zobaczcie, no Saigon, wszędzie liście. Tutaj mamy hostę, sypię nasionkami. Pięknie nam się wysieje, na tej mi nie zależy, więc nasion nie zbieram i nie będę jej wysiewała wczesną wiosną. Judaszowce pięknie przebarwiają liście. Tutaj kolejny judaszowiec, zobaczcie, jak pięknie prezentuje się w słoneczku. Nie bał się przymrozku, liści nie zgubił. A paulownia, zobaczcie, jak zapączkowała. Jak nie będzie silnych mrozów, to pięknie nam zakwitnie. Tam jeszcze jest różyczka, no i jak mówiłam, bardzo dużo liści. Pierwsze co, to zbieram liście z orzecha włoskiego, a liście na rabatach częściowo pozbieram, a resztę zostawię, niech sobie ładnie leżakują, dżdżownice wiedzą, co zrobić. Liści z host nie zbieram. No i oczyszczamy trawniki. U mnie jeszcze, jak będzie ładna pogoda, jeszcze raz przekoszę trawnik, ale bardzo wysoko, nie tak niziutko jak latem. Wszędzie, zobaczcie, stoją worki z liśćmi. Tutaj piękna barbórka była. Teraz już pomału zawiązuje nam nasiona. Nie wiem, czy ma nasiona, czy nie. Także chodzę, sprzątam, zbieram. Zobaczcie na Gunnerę, jak wygląda. Tragedia. Ale nie mam czasu się nią zająć, bo jeszcze chodzę na grzybki. Tutaj wczoraj, przedwczoraj, nie, w poniedziałek i w sobotę walczyłam z trawnikiem z orzecha włoskiego. Pełno liści. Chodzę, nakładam rękawiczkę, zbieram. Także dużo mam cięcia, dużo pracy. No co kwitnie? Zobaczcie, chryzantemki. Kwitną chryzantemki. Tutaj zostawiłam sobie Nasiona z lilii. Już zaczyna nam tutaj się zasuszać, będziemy zbierać i wysiewać. Bardzo fajnie się wysiewa lilia. Tak samo tutaj zostawiłam. No, także mam straszny bałagan, nie ma co pokazywać, ale ogarnę, pomalutku ogarnę. No i oczywiście mam wykopki. Wykopuję kanny, bo tylko kanny mi zostały. A tu mamy tawulec pogięty, bardzo ładnie nam się przebarwia. Też zbierałam z niego liście z orzecha włoskiego, a tutaj mamy koszyczek z orzeszkami, bo odwiedza mnie wiewiórka. No i na rabatach pusto. Czekamy na co? <laughs> Na krokusiki wiosną. Tutaj wszędzie będzie poletko krokusów. Jeszcze częściowo muszę pozbierać liście z orzecha włoskiego, takie pojedyncze, malutkie. Czy okrywam już hibiskusy bylinowe? Nie, jeszcze nie. Bagienne. Jeszcze nie ukrywam. No i czekam na nasionka. Zobaczcie, zawiązał nasiona, będziemy wysiewać. No, trawnik, zobaczcie. Trawa się położyła od grabienia, więc trzeba ją podkosić, ale czekamy, żeby troszeczkę przeschło. Jedna karpa kanny wykopana, suszy się. Oczyściłam ją ile mogłam z ziemi, bo jest bardzo mokra. Teraz na słoneczku się suszy. Nie zanoście tego, kochani, do domu od razu, bo będzie pleśniała. Musi nam podeschnąć. Na wieczór wsadzę ją do koszyczka i też zostanie na dworze, ale pod zadaszeniem, że w razie czego jak będzie padało, to żeby nie mokła. Pięknie się rozrosła. Jeszcze raz mam więcej niż jeszcze raz. Tyle do wykopania. To jest ta czerwona. Inne kanny to już są pochowane do ogrodu zimowego. Jesień jest piękna, bo przebarwiają się ślicznie i liście. Tu jest kielichowiec, który nam się przebarwia. Pod nim oklapła hosta. Tu jeszcze do czyszczenia liliowce. Warto je pościnać, oczyścić, żeby nie straszyły. No i tutaj też zostawiłam sobie dwie lilie i ta już mi zaczyna się otwierać. Zbiorę nasionka. O, tu mamy nasionka. Są bardzo cieniutkie. Delikatnie, żeby nie spadło. No i tutaj jeżóweczki też już nam, zobaczcie, zrzucają nasiona i bardzo dużo ptaszków siedzi i też wydziobuje. Uwielbiam rabaty tak osypane liśćmi, kolorowe, żółte. No ale roboty dużo. Tutaj jeszcze mamy gazanie, które kwitną. Słoneczko się pojawiło, to się po, ładnie pootwierają.
A tutaj magnolia zrzuca mi liście. Także mam roboty bardzo dużo. Jeszcze ogród zimowy muszę podlać. No i walczę z przędziorkiem. Przecieram często liście, bo przędziorek uwielbia nasze rośliny zimą. Tu mamy akant. Zostaje w tym roku w gruncie. Nasypię liści, ale jeszcze nie. Nasypię liści, zrobię kopczyk, żeby na niego nie padało i będzie zimował. Zobaczymy, jak sobie da radę, aby nam nornica nie wcięła, bo dziur mam mnóstwo, mówię Wam, muszę ją karmić. Tutaj mamy owoce trzmieliny kolejnej odmiany. Uwielbiają je ptaki, także jak zakwitnie, wyda owoce, pięknie wygląda, później nasionka. Jest jeszcze pożywką dla roślinek, bo dla roślinek, co ja gadam, dla ptaszków. Jeszcze kwitnie nam powojnik Jan Paweł drugi. Wydał nam kwiatka. Ten powojnik strasznie chorował na uwiąd, ale się ładnie odbudował. Wczesną wiosną go zetnę. Niech sobie puszcza na nowo, zobaczymy co tam, czy sobie poradzi. Ale muszę go ściąć i oczyścić tutaj, bo bardzo dużo jest do usunięcia po tej jego chorobie. A tu mamy nasionka czarnej trawki konwalik. Ale i ona jak się wysieje, zobaczcie, jest zielona. Także nie pozwólcie, żeby się wysiewała, bo zmieni kolor z czarnego na zielony. Nie uzyskuje po nasionkach cech matecznych, ale koraliki ma piękne. Tutaj akurat nie przeszkadza mi, że zmieniła barwę. Jest i czarna, jest i zielona, ale w drugim miejscu mam ją tylko czarną. No i jak coś zielonego wychodzi, oczywiście zostaje systematycznie usunięte. Piękne ma koraliki czarne, takie perełeczki. Tutaj mamy arum. Pięknie zaczęło rosnąć, wydało nam nowe liście, a tu będzie nowe pokolenie. Jego nasienniki, zobaczcie, się wysypały. Chodź tutaj. I powstaje nowa sadzonka. Wcale nie musimy wtykać, przykrywać. One sobie same poradzą. U mnie to już powstało bardzo duże poletko, bardzo dużo nowych siewek mam na ogrodzie, bo ptaszki roznoszą. Tak się obsypało i nic z tym nie trzeba robić. Samo ładnie nam się ukorzeni. Arum zakwitnie w maju, zgubi nam liście, później wyda kolby. No i na jesień, jak widać, pięknie wyda nam kolejne liście. Jak przyjdą mocne przymrozki, wyłoży nam się, bo ale nie zmarznie, bo nie lubi zimna. Kuli się do siebie, przytula cebulę, okrywa. Także arum teraz zaczyna nam pięknie się prezentować.
Tutaj sypie nam się wierzba i okrywa nam języcznik. Środek oczywiście oczyszczam, bo będzie gniło i pleśniało. Także środek warto języcznika oczyścić. Tu już widać zalążki nowych liści. Tutaj hosty idą też już spać. No i kolejne paprotki. Mamy tutaj bardzo dużo sprzątania, ale nie wszystkie liście zbieram, tylko z orzecha włoskiego, chyba że jest naprawdę duży nadmiar, to jeszcze trzeba oczyszczać, bo rośliny będą nam pleśniały. Akurat mamy taką pogodę, że cały czas pada. Dobra, ja się zabieram za grabienie liści, póki słoneczko świeci, przerzucam, żeby były suche, bo kładę do worka i chowam do mm, pomieszczenia zadaszonego. A Wam dziękuję za spacerek. U mnie jeszcze, zobaczcie, kwitną różyczki, starają się. Noce ciepłe, po osiem dziewięć stopni. Niepotrzebnie były przymrozki dwa dni, bo jeszcze wszystko by pięknie stało. Dobra, dzięki za spacerek. Miłego Wam życzę i uśmiechu na twarzy. Cześć!